Witam, witam. Dzisiaj przy okazji zrobienia nowego obrazu chciałam poopowiadać o nowych akcesoriach, które w trakcie jego robienia testowałam. Powiem tutaj o dwóch rodzajach myjek, o macie pod tacki, o magnesach, nowym długopisie i oczywiście przypomnę o segregatorze. Zaczynamy od tego, co chyba nikogo nie ominie. Wysypały mi się koraliki na podłogę. Pozbierałam je do tacki, ale no niestety są zabrudzone. Są śmieci, koraliki nie są już pierwszej świeżości i nie chcę, żeby te śmieci przenieść na płótno. A że mam zakupione nową rzecz, myjkę do koralików, to właśnie ją przetestuję. Naszykowałam sobie do tego celu miseczkę z wodą, z płynem do naczyń. Postaram się teraz przesypać, co też nie jest łatwe, bo to nie ta tacka. Wolę te z dzióbkami. Myślę, że taka ilość na pierwszy raz wystarczy. Zamykam. Coś tu się nie domyka widocznie gdzieś. Trzeba uważać, bo się w zamknięcia biły diamenciki. Zamykam, sprawdzam. OK. Odwracam. Jest OK. Da się poruszać. No i działam. Tak jak widać. Dodatkowo robi pianę. Myślę, że chyba już im wystarczy. I teraz chciałabym je obsuszyć. Do tego celu wyłożę je na papierze, który odcinam od wyklejanego płótna i zazwyczaj sobie te większe kawałki zostawiam. Tu to wyłożę. Oczywiście mogłabym suszyć w tym urządzonku, ale chciałabym jeszcze umyć następne. Jak widać, mokrych nie jest już łatwo ogarnąć. Jak jest myjka pomoczona, ja tu postaram się W taki sposób chociaż usunąć z rantu, żeby móc to zamknąć. Jak widać, niestety nie sprawdza się to tak idealnie, jak według oczekiwań. Czuję się jak archeolog z pędzeleczkiem odgarniający. Czy tu już wszystko? Tak, w tej chwili trochę ogarnęłam, więc ponownie biorę się do mycia. Jak widać, trzeba pilnować, bo się otworzyło mi przy drugim razie, czyli nie były domknięte tak jak trzeba. <laughs> A i bardzo dużo wysypało się do środka, do wody. Więc tak naprawdę nie zdało to rezultatu. Koniec końców wodę odlałam, zostawiłam umyte koraliki. Poczekam do wyschnięcia, bo nic mi innego nie zostaje, aż woda odparuje. Całe szczęście mam ich więcej, więc będę używać tamtych zapasu. Myjka, jak dla mnie, nie bardzo się sprawdziła. Może przy jednorazowym użyciu, kiedy użyję raz i poczekam do wyschnięcia, byłaby to lepsza opcja. Jak widać, wchodzą tutaj wszędzie. Poczekam, aż wyschną i też spróbuję je wtedy przesypać. Po wyschnięciu, ja mam to na drugi dzień. Tutaj może niektóre przyschły do papieru, ale jest w porządku. Są czyściutkie, nie zlepiają się. W miseczce odparowało. Fakt faktem postawiłam sobie na grzejniku, więc to się zrobiło trochę szybciej. Niektóre się przyczepiły, ale to nie jest problem. Też są czyste i nie zlepiają się. Nawet aż tak strasznie się nie przylepiają do palców. Przesypuję do tacki i albo do woreczka, albo też będę już od razu wykorzystywać do mojego płótna. Jak widać, Mycie poskutkowało. Jeżeli chodzi o myjkę, to już też jest możliwość wysypania, więc zostaje chyba opcja, jeżeli mówimy o myjce, o wysuszeniu w niej koralików. Tutaj w zamek mi wszedł. O, bo jeżeli nasypię jednorazowo, zamknę, umyję i odłożę do wysuszenia, to w tym momencie nic się nie dzieje problemów z zamykaniem, tak jak za pierwszym razem. Problem się zadział dopiero, gdy chciałam wymienić na mokrej myjce. Segregator do tacek, który już pokazywałam przy okazji któregoś obrazu we wcześniejszym filmie. Teraz pokazuję jako, że to jest druga część o akcesoriach. Taki segregator na tacki można zrobić samemu, jak wiele pokazywanych przeze mnie rzeczy. Przydatny jest wówczas, gdy używamy częściej danych kolorów i nie musimy za każdym razem wysypywać z woreczka lub pojemniczka do tacki, tylko mamy na tej tacce cały czas pod ręką. To jest rzecz, którą serdecznie polecam. Mata do tacek. Wygląda mi na wykonaną z silikonu, jest dwustronnie przylepna. Jestem już po pierwszych minutach próby tej maty i szczerze mówiąc powiem tak. Gdybym miała ją przylepić na stałe i byłaby przylepiona też do tacki, to w tym momencie jak miałabym nią potrząsać koraliki. Jeżeli chodzi o zostawienie tej folii spod spodu, jest ok. Tak, już funkcjonuje całkiem fajnie. Tyle, że ja lubię sobie przysunąć tackę w miarę blisko krawędzi wylepianej i już w tym momencie mi ta folia przeszkadza. Więc stwierdziłam, że ją obetnę. Tu sobie zabezpieczę, żeby mi się nic nie przylepiło miejsce, gdzie wylepiam. A tu obetnę tą folię do wielkości maty. I będę ją sobie stosować jako przylepioną z jednej strony. Jeżeli faktycznie ktoś używa tacki w jednym miejscu i nie przesuwa i odległość nie stanowi problemu, to jest ok. Jeżeli ja z tą tacką ciągle wędruję, przysuwam, odsuwam, potrząsam co chwilę, to już w tym momencie straciłaby ona prawo bytu. Więc jest ok. Jak widać, oczywiście zbiera już śmieci, bo jest podobnie lepiąca jak powierzchnia kanwy, ale tu mam zabezpieczone. Przylepiam sobie swoją tackę. Mogę nią swobodnie poruszać i jeździć po moich koralikach wylepionych. W takiej formie jest ok. Oczywiście ocena i potrzeba jest indywidualna, bo każdy z nas ma trochę inną technikę, więc myślę, że mogę polecić tą matę, gdyż daje ona stabilność tacce i fakt faktem nie jest ona taka chybotliwa, ale trzeba wziąć pod uwagę to, w jaki sposób używamy tacki, więc ocena jest indywidualna. Nie mogę tego uogólniać. Długopis z lupką, z pojedynczą końcówką, z dołączoną pincetą, zaokrąglone ma końce, czyli bardziej do wyklejania, i lupką, którą oczywiście można zdjąć. Tak samo pincetę można odmontować, ale wszystko jest w jednym. Chciałam przetestować, jak się sprawdza robienie z taką lupką. Na co dzień używam dużej lupy, ale chcę sprawdzić, czy to ma prawo bytu. Normalnie mam problem, żeby zobaczyć te malutkie cyferki. Muszę zakładać okulary do czytania i zbieram. Ustawiam sobie lupkę tak, żeby mi było dobrze. Przylepiam. Używając okularów do czytania widzę symbole nadrukowane na płótnie, więc lupka pomaga mi trafić w odpowiednie miejsce wyznaczone przez kwadracik. Praca więc jest bardziej precyzyjna w moim przypadku. Myślę, że bardziej przyda mi się, gdy będę robiła na czystym płótnie, gdzie dużą lupę używam do czytania nadruku na kartce, a to, co przenoszę na płótno, na czysty nadruk, bardzo by mi się właśnie przydała taka lupka mała na długopisie, by sprecyzować punkt przylepienia.
A jeżeli chodzi o pincetę, zbieranie koralików też jest całkiem w porządku, tak samo jak poprawianie. Tu chciałam wyjąć i przylepić od nowa, bo widzę, że przylepiłam odwrotnie. Jeżeli chodzi o wyiskiwanie diamencików, myślę, że ta pinceta jest trochę za tępa. Za tępe ma końcówki, ale zbieranie w taki sposób lub przyklejanie za pomocą tej pincety jest całkiem, całkiem. Wszystko zależy od tego, kto lubi na czym pracować. Jak widać, całkiem ładnie wykonane. I love you. Pincetę można odkręcać tu za pomocą tego pokrętła i wtedy zdejmujemy szkło. Poza tym długopis dużo nie różni się od tego tradycyjnego, który ja używam. Mam myjkę soniczną. Na baterię jest przyssawka do powierzchni stołu. Otwieram. Pojemnik, do którego wlewam wodę, jest wyciągany. Tu sobie naszykowałam, nalewam wodę, zakładam i koraliki pozlepiane, które chcę umyć, sypuję do środka. Zamykam, włączam przycisk, przyczepiam do stołu przyssawkę. Całe urządzonko wibruje, jak widać po woreczku, i myje mi moje diamenciki. Jeżeli chcę zajrzeć do środka, nic specjalnego teoretycznie się tu nie dzieje.
Przystawka jest po to, gdyż urządzenie, jak widać, wędruje. Wyłączam. I teraz zostaje mi odcedzenie diamencików i wysuszenie ich. Czy są umyte i nie są już pozlepiane, to się okaże po wysuszeniu.
Diamenciki odcedziłam przez sitko. Pozostałe również będę chciała przesypać na papier, by je wysuszyć. Mogę zostawić je przez noc lub włożyć na grzejnik. Tradycyjnie, póki jeszcze grzejnik działa.
Czy myjka się sprawdziła? Myślę, że całkiem dobrze. Koraliki są niepozlepiane, osobno. Polecam. Tą myjkę polecam. Przyznam jeszcze się do jednej rzeczy, że użyłam tej myjki na sucho, kiedy chciałam odelektryzować koraliki, które strasznie mi skakały. Były one zapakowane w woreczki zgrzewane. Mam wrażenie, że to też pomogło, ale nie powiem tego na 100%, gdyż potrzebuję następnej próby, by mieć pewność, że faktycznie to działa. I już ostatnia rzecz, którą nie kupiłam, ale zrobiłam. Ozdobne magnesy do podtrzymywania folii przy kanwie.
Zakupiłam w lokalnym sklepie z przyborami do hobby pistolet do zgrzewania na gorąco, naboje z klejem do pistoletu, magnesy i mam, u mnie tą ozdobą będą guziki. Biorę sobie magnesik, nagrzany pistolet, wyciskam klej i doczepiam z wierzchu to, co chcę, żeby było moją ozdobą. To samo robię z drugim magnesem.
Dociskam i zostawiam chwilę do wystudzenia, czyli do wyschnięcia. Jeżeli ładnie zostawię, to mogą zostać kulki. Jeżeli mam nadmiar, którego nie chcę, na przykład tu w tym przypadku, mogę to ściąć i usunąć. Takich magnesów można używać do haftu diamentowego, gdzie jest folia i ona przeszkadza w momencie, gdy ją odchylamy, się odgina. Magnesik stosujemy w taki sposób. Można sobie ułatwić pracę swoim magnesem.
Linki do wszystkich rzeczy, o których opowiadałam w tym wideo, można znaleźć w opisie pod filmem. I to tyle na dzisiaj. Jeżeli się podobało, oczywiście proszę o kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji, mimo że mój kanał nie mówi tylko o hafcie diamentowym, ale również o innych moich zainteresowaniach, którymi może Cię zachęcę. Napisz coś miłego w komentarzu, udostępnij znajomym, a ja dziękuję Tobie, że tu ze mną jesteś. I zapraszam po więcej.